Co myślą mieszkańcy naszego miasta na temat legalizacji marihuany? Zapraszamy do obejrzenia naszej sondy.
Moje zdanie jest takie, że niepotrzebna jest. Ja nie jestem za marihu- marihuaną, za wprowadzeniem w ogóle. Także moim zdaniem jest niepotrzebna.
E, nie. Nie jestem za legalizacją.
Ja to jestem przeciwny tego.
Ja również.
Przeciwny całkowicie. To już tacy, co biorą, to już mają szum w głowie, nie wiedzą, co robią.
Jak ktoś chce palić, to niech pali na legalu normalnie, a nie musi się chować.
Mhm.
Ja jestem przeciw, bo to jest niezdrowe, mimo tego, że niektórzy mówią, że to jest zdrowe, ale jeżeli ktoś by palił marihuanę tak, przypuśćmy jak papierosy na ulicy, na przystanku, prawda, to małe dzieci się będą przyglądać, no a to jest niezdrowe, ja, ja mówię, że nie.
O, trudny temat.
No, trudny. Ale chyba jesteśmy przeciwni temu.
Ja jestem neutralnie nastawiony.
Ja przeciwna.
Myślę, że nie powinno być, nie powinna być zalegalizowana, absolutnie. Pod żadnym, w żadnych najmniejszych ilościach nawet.
Myślę, że to nie jest potrzebne, bo po co pozwalać na zbyt wiele?
Nie mam o tym zdania.
No ja jestem przeciwna marihuanie. Uważam, że to nie jest dobre.
Nie, absolutnie. Żadnej legalizacji. Żadnych narkotyków, ani miękkich, ani twardych.
Nie.
Ja tak. Ja jestem za.
Tak?
No pewnie. Nie, no bo ma właściwości lecznicze nawet. Nie chodzi o to, żeby się ujarać.
No nie.
Dlaczego?
No bo, ojejku, nie wiem, no dlaczego, no... No bo to nie jest jakieś, nie wiem, wydarzenie, sensacja, którą powinno się akceptować.
Marihuany.
Nie. Bo to początek do twardych narkotyków. Dziękuję.
Jestem zdecydowanie przeciwny temu, ponieważ mam wtedy za dobry nastrój i niczemu to nie służy po, poza tym, że wszyscy są szczęśliwi i tylko banda prominentów, którzy nie mogą tego opodatkować, ponieważ jest to w Europie nielegalne, stara się wmówić nam, że to jest złe i niedobre. Jestem za legalizacją marihuany, tak.
No niestety nie. Bardzo mi przykro, ale nie.
E, nie. Po prostu nie.
Uzasadnić jakoś czemu?
Bo nie, bo to jest tak samo uzależniające jak inne rzeczy, inne używki. Z tego chyba więcej będzie problemów niż pożytku.
E, chyba tak, tak, jestem.
Naprawdę?
Tak. Bo ja nieraz też popalę od czasu do czasu.
Dobrze, nie jestem za legalizacją, bo ci, co i tak palą, no to znajdą dostęp do tego, czy to będzie legalne, czy nie. Nie palimy, więc nam jest to obojętne.
Tak samo?
Tak.
Czemu nie? Jak najbardziej tak.
A mógłby pan uzasadnić czemu?
Myślę, że każdy powinien mieć wolność wyboru.
Uważam, że powinna być zrobiona.
Zalegalizowana, tak?
Oczywiście, że tak.
A pan?
Ja również polecam, ale w małej dawce. Bardzo małej dawce.
Nie, nie jestem za legalizacją marihuany z jednego krótkiego powodu. Jest zalegalizowany alkohol i co mamy na drogach? <clears throat> Jestem kierowcą zawodowym, no i widzę skutki, jakie są po alkoholu jazdy <clears throat> samochodem czy tam jakimś innym pojazdem. I według mnie e, Polacy nie są jeszcze na tyle dojrzali, żeby <clears throat> e, po marihuanie zachowywać się normalnie. Jest właśnie, wystarczy spojrzeć na odsetek ludzi, jak, <clears throat> co robią po alkoholu samochodami, jakie są wypadki. E, niedawno był przypadek w telewizji o dziewczynie, która po amfetaminie rozjechała dwoje dzieci ze skutkiem śmiertelnym. No to więc chyba, nie wiem, nie podlega to dyskusji w ogóle.
Absolutnie nie. <laughs> Nie.
Może dlaczego?
Hmm. Dlaczego? Szkodliwe dla zdrowia? No przede wszystkim dlatego.
tak.
Nie będę odpowiadała.
Jestem.
Nie, nie jestem. Niestety wydaje mi się, że od tego by się później zaczęło i później dalej twarde narkotyki i tak dalej. I się kończy, wiadomo, uzależnieniem, przestępczość i tak dalej.
Są i plusy, i minusy.
E, powiem tak, nie palę, ale jestem za legalem.
Mhm. A kolega?
Ja popieram słowa kolegi.
Ja nie.
Ja tak. Dlaczego? Bo uważam, że jeżeli coś jest używane z rozsądkiem, to, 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 to nie szkodzi, pod warunkiem, że jest to w rozsądnych ilościach używane.
A pani czemu nie?
Ja jestem z założenia na nie po prostu.
Hmm.
Tak.
No dobra.
Tak, niech będzie legalna.
Koleżanka?
No, może być też
Jak będzie legalna, to wtedy nie będzie takich nielegalnych źródeł, nie będzie takich, specyfi- takich specyfików chemicznych i wtedy będzie zdrowiej.
Ja nie mam nic przeciwko.
Czyli za legalizacją?
Tak.
Ja również.
Ja to tam.
Ja to sam.
A czemu?
A czemu? No bo mi to nie przeszkadza, to nie zabija. W niektórych y, krajach po prostu to palą, tak? Tam nie ma nic przeciwko. Tylko u nas jest taka dziwna metafora, że to jakieś narkotyki w ogóle.
No pewnie, że tak.
A dlaczego? Czemu?
Bo to jest bardzo dobre, nie jest złe, nie ma po tym agresji, jest po prostu bardzo fajne.
Na pewno nie, nie zgadzam się. Legalizacja, bo to jest po prostu, nie zgadzam się, bo to jest, będzie jeszcze więcej kłopotów. Wystarczy, co mamy teraz, co się dzieje z naszej generacji. Wystarczy problemy, które mamy.
Ja nie.
Ja tak. Dlaczego nie?
No nie chciałabym, żeby moje dzieci miały do tego dostęp.
No ja bym wolał, żeby same zdecydowały.
Dzięki.
Tak, tylko z głową. Yy, trzeba by to jakoś ogarnąć od spodu, tak to ogólnie powiem. Zgadzam się, jestem w pełni za tym, żeby było można palić. W, yy, byłem, że tak powiem, w Holandii. Yy, powiem też tak, marihuana po prostu yy, zmniejsza agresję wśród ludzi, tak to ogólnie powiem. Jest świetną rzeczą na uspokojenie się i nie ukrywam, że przydałoby mi się teraz, ale w Polsce jest nielegalny.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.